Robert Zimny, trener U K S Wenus Jędrzejewo.
Katarzyna Golda-Wojtkowiak, S P dwa Zalasewo.
Łukasz Markwitz, K S Golnica Ryczywół.
B, Zalasewo kontra Zakrzewo. I tutaj sytuacja dość ciekawa.
Naprawdę atmosfera jest super. Od pół roku uczestniczymy w projekcie, który zrodził się w Suchym Lesie w głowie pani Ilony Mądrej, naszej mistrzyni Europy. Nie ukrywam, że z wielkim zadowoleniem przyjęliśmy zaproszenie do tej zabawy i już tak od sześciu turniejów wspólnie się bawimy z dzieciakami z całego województwa wielkopolskiego. Naprawdę inicjatywa godna pochwały, promowania i kontynuowania w kolejnych latach. Naprawdę jest super.
Nie, super, jesteśmy bardzo zadowoleni i żałujemy, że już musimy jechać.
Dlaczego? Możecie być dłużej.
E, oczywiście, możemy jakiś mecz ekstra rozegrać.
Miejsc hotelowych niestety tutaj nie mamy, ale z Ryczywołem jesteśmy związani, a w ogóle miejscem zamieszkania. Jestem trenerem w Jędrzejewie. No, podjęliśmy tą inicjatywę wspólnie i dziękuję tutaj trenerom, że e, osiem zespołów mamy i dzieci są bardzo zaangażowane, się z tego cieszą, mają radość. Oprócz, powiedzmy sobie, tego aspektu sportowego jest też dużo różnych fajnych niespodzianek, także e, zachęcamy dziewczęta i chłopców do wstępowania w szeregi naszych klubów i, i do dalszej zabawy.
Czego nie ma w Ryczywole, a jest na przykład u was?
No muszę powiedzieć, że tutaj e, kolega w dniu dzisiejszym stanął na wysokości zadania i nie ma takiej rzeczy, która byłaby w Zalasewie, a nie ma tutaj. Naprawdę e, nie ukrywam, że czekam, bo podobno jest jakaś niespodzianka dla trenerów i tego nie było w Zalasewie.
Nie jest to wcale takie proste. Uwaga! Uwaga! I bez okularów drugi rzut. Brawo!
To jest dopiero pokaz.
I, I zapraszamy do stanowiska z okularami. Zróbcie miejsce! Zróbcie miejsce! Do tyłu troszkę!
Szybko do tyłu, do tyłu.
Przesuwamy się do tyłu.
Bramka bliska!
U K S Wenus?
N B A!
Pięknie, dziękujemy.
Dwójka!
Brawo, pięknie. Dziękuję. Nasi sąsiedzi z Rogoźna zasilili dzisiejszy turniej aż dwoma drużynami. Bardzo Wam dziękujemy. Bardzo cenimy to, że przybyliście do nas. Zapraszamy.
Albo grubo!
W zeszłym roku powołaliśmy sekcję koszykówki dziewcząt. Sekcja rozwija się prawidłowo, można powiedzieć wzorowo, dzięki zaangażowaniu trenera Łukasza Markwitza, grupy rodziców. Dziewczyny robią postępy, występują w Suwalskiej Lidze Koszykarskiej. Dzisiaj byliśmy właśnie gospodarzem jednego z turniejów, udanego turnieju. Myślę, że wszyscy wyjeżdżają z Ryczywołu bardzo zadowoleni i szczęśliwi.
Podziękowania i dla
Brawo, brawo.
Dziękujemy panu Łukaszowi, pani sędziom, wszystkim drużynom, trenerom, rodzicom za to, że także dołożyli się do tego, żeby można było zorganizować ten konkurs i przywieźli swoje pociechy w imię rozwoju, w imię rozwoju sportowego i kibicom za doping i wszystkim, wszystkim organizatorom. Dziękuję bardzo.
W imieniu mieszkańców gminy Ryczywół dziękujemy przybyłym gościom za to, że tutaj przybyło tyle drużyn, rodzicom, organizatorom, jak również wszystkim kibicom za wspaniałą zabawę i życzymy dalszego rozwoju.
Pięknie określa słowa. Jest radość, jest moc. Albo grubo, albo wcale.